Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na kanale Kryminalnym. Muszę przyznać, że w ostatnim czasie zauważyłem, że kiedy robię podcasty takie bez przygotowania, praktycznie opowiadam historię z pamięci, z głowy, jest ona zdecydowanie lepiej odbierana, więc postanowiłem, że dzisiejsza również taka będzie. Nie będę ukrywał, że przygotowanie tej sprawy zajęło mi mnóstwo czasu, ponieważ są to wydarzenia z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, no i zebranie informacji odnośnie tej sprawy było dość trudne, natomiast myślę, że udało mi się przygotować bardzo ciekawy odcinek. Wydarzenia, o których dziś opowiem, miały miejsce w zimowy, lutowy poranek w Sheffield. Właśnie tam doszło do wydarzenia, które wstrząsnęło nie tylko lokalną społecznością, ale i całą Wielką Brytanią. Na pewno słyszeliście o tej sprawie. Katolicka szkoła, która miała być bezpiecznym miejscem, taką oazą spokoju, rozwoju młodych ludzi, stała się sceną tragedii. Piętnastoletni Harvey, chłopak pełen życia i marzeń, stracił życie z rąk swojego rówieśnika. Kto mógł przewidzieć, że zwykły szkolny korytarz stanie się miejscem potwornej zbrodni? Dlaczego do tego doszło? Co sprawiło, że jeden młody człowiek odebrał życie drugiemu? Historia, która przecież wydarzyła się całkiem niedawno, bo na początku tego roku, budzi niepokój, smutek, ale i pozostawia wiele pytań, na które odpowiedzi muszą szukać nie tylko śledczy, ale i całe społeczeństwo. Sheffield to miasto o głębokich industrialnych korzeniach, przez długie lata kojarzyło się głównie z produkcją stali i wydobyciem węgla. Dziś miejsce to przechodzi transformację w nowoczesne centrum edukacyjne. To piąte co do wielkości miasto Anglii, położone w malowniczym hrabstwie South Yorkshire w dolinie rzeki Don u podnóża Parku Narodowego. Ma bogatą historię sięgającą czternastego wieku, kiedy to zasłynęło z produkcji noży i sztućców. Z kolei w dziewiętnastym wieku miasto stało się jednym z najważniejszych ośrodków przemysłowych Wielkiej Brytanii, znane jako Miasto Stali. Sheffield słynie także z bogatej sceny muzycznej, ponieważ to tu urodziło się wielu artystów znanych dzisiaj na całym świecie, ale także pasjonaci sportów, e, chociażby piłki nożnej, znają dwa kluby, które odnoszą sukcesy i pochodzą właśnie z tego miasta. Miasto cieszy się też jednym z największych współczynników zalesienia w Europie z ponad dwoma milionami drzew, co nadało mu przydomek Zielonego Miasta. To właśnie tutaj, wśród tej mieszanki tradycji i nowoczesności, historii i teraźniejszości, znajduje się szkoła, do której chodził piętnastoletni Harvey.
Szkoła ta została założona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku i działała pod łacińskim mottem Silny w wierze. Położona w dzielnicy łączącej zabudowę mieszkaniową z podindustrialnym krajobrazem, przez lata budowała swoją reputację jako placówka o wysokim poziomie nauczania. Szczególnie znana jest ze swojej specjalizacji sportowej, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zyskała pozytywną ocenę podkreślającą ciepłą atmosferę panującą w jej murach. Jednak za fasadą solidnej katolickiej szkoły od pewnego czasu narastały problemy. Na kilka dni przed tragedią placówka została tymczasowo zamknięta z powodu groźby przemocy między uczniami. Trzeci dzień lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, poniedziałek, miał być kolejnym zwykłym dniem szkolnym. Jednak około godziny dwunastej siedemnaście rozegrały się tam dramatyczne sceny. To był czas między zajęciami. Korytarze wypełnione były gwarem rozmów, śmiechem i typowym dla nastolatków ruchem. Niektórzy uczniowie zmierzali na obiad do stołówki, inni wymieniali książkę przy szafkach, przygotowując się do kolejnych lekcji. Nikt nie spodziewał się, że ta rutynowa szkolna przerwa zamieni się w koszmar. Na korytarzu pierwszego piętra, w pobliżu rzędu niebieskich szafek uczniowskich, piętnastoletni Harvey rozmawiał z kilkoma kolegami. Świadkowie później zeznali, że wyglądał na zrelaksowanego, śmiał się, planował popołudniowy trening piłkarski. Był aktywnym, wesołym nastolatkiem z planami na przyszłość i głową pełną marzeń. Kiedy rozpoczął dzień w szkole, nie mógł wiedzieć jeszcze, że będzie to ostatnia doba jego życia. Zaangażowany w czas spędzany na przerwie, niestety nie zauważył zbliżającego się od tyłu rówieśnika. Wydarzenia rozegrały się błyskawicznie w obecności innych uczniów, którzy stali się mimowolnymi świadkami tragedii. Jeden moment, jedno pchnięcie nożem i życie wszystkich obecnych zmieniło się nieodwracalnie. Krzyki zaalarmowały nauczycieli, którzy natychmiast przybiegli na miejsce i podjęli interwencję. Niestety napastnik zdążył już zadać śmiertelny cios w klatkę piersiową swojej ofiary. Mimo natychmiastowej reakcji kadry pedagogicznej i wezwania pogotowia, Harvey zmarł w karetce podczas transportu do szpitala. Reakcja służby była natychmiastowa i zdecydowana. Policja otoczyła szkołę, izolując miejsce zbrodni i zabezpieczając potencjalne dowody. Pozostali uczniowie zostali ewakuowani przez boczne wejścia z budynku, a przerażeni rodzice w pośpiechu przybywali, by odebrać swoje dzieci. Sceny, które rozgrywały się przed szkołą, przypominały chaos. Łzy, przerażenie, niedowierzanie – to wszystko malowało się na twarzach zarówno dzieci, jak i dorosłych.
Tak naprawdę miejsce, które miało być synonimem bezpieczeństwa, w jednej chwili stało się epicentrum tragedii. Śledztwo ujawniło, że do zabójstwa nie doszło pod wpływem nagłego impulsu. Między Harvey'em a jego napastnikiem narastał konflikt, który eskalował przez kilka dni przed tragedią. Świadkowie wspominali o kłótni dotyczącej zwrotu pieniędzy lub zastraszania, co mogło stanowić zarzewie tragedii. Narzędziem zbrodni był zwykły kuchenny nóż, prawdopodobnie wyniesiony z domu napastnika. Broń ta, dostępna w niemalże każdym gospodarstwie domowym, w rękach piętnastolatka stała się narzędziem okrutnego zabójstwa. Przerażająca jest myśl, jak łatwo przedmiot codziennego użytku może stać się śmiercionośnym narzędziem w rękach osoby zdeterminowanej do wyrządzenia krzywdy. Według ustaleń śledczych napastnik działał z premedytacją. Czekał na Harveya w ustronnym miejscu korytarza, by zaatakować go od tyłu, nie dając szans na obronę. Ten element zaskoczenia sprawił, że ofiara nie miała żadnych szans na ucieczkę. Historia młodego chłopaka, który stracił życie na szkolnym korytarzu. Miejscu, które wielu z nas kojarzy się z radosnymi chwilami, bezpieczeństwem, odpoczynkiem. To wszystko rodzi pytanie na temat tego, jak poważnie i bezprecedensowo wielu nastolatków może podchodzić do rzeczy, które aktualnie dzieją się w ich życiu. W takich okolicznościach wielu z nas pyta, gdzie byli rodzice czy opiekunowie, zapominając, że przecież tak wielu piętnastolatków, nawet my przypomnijmy sobie tamten czas, mimo braku pełnoletności samodzielnie podejmujemy decyzje. Oczywiście zdarza się też tak, że nastolatkowie nie mają dziś wsparcia ani w rodzicach, ani w innych członkach rodziny, którzy zaabsorbowani są pracą, karierą czy innymi obowiązkami. Takie dzieciaki, kiedy czują, że ich problemy narastają do niewyobrażalnej dla nich rangi, decydują się na podjęcie kroków, które często przechodzą pojęcie nie tylko ich rówieśników, ale i dorosłych. Harvey był uczniem drugiej klasy. Pochodził z typowej robotniczej rodziny głęboko zakorzenionej w tradycji Sheffield. Jego ojciec, Mike, pracował jako mechanik w lokalnym warsztacie samochodowym. Jego dziadek był pracownikiem huty stali w czasach świetności przemysłowej miasta. Matka z kolei, pani Sara, pracowała jako pielęgniarka w lokalnym szpitalu. To byli zwykli ludzie, ciężko pracujący, którzy mimo umiarkowanych warunków materialnych zawsze starali się zapewnić synowi i jego młodszej siostrze dobrą przyszłość.
Rodzina mieszkała w niewielkim szeregowcu. Harvey codziennie dojeżdżał autobusem do szkoły. Weekendy z kolei spędzał na wspólnych wycieczkach do pobliskiego parku narodowego, gdzie rozwijał swoją miłość do przyrody i zwierząt. To pokazuje, że rodzina lubiła spędzać czas razem. Dbali o integrację, aktywność, rozmawiali ze sobą, nie mieli przed sobą tajemnic. W ich domu zawsze było miejsce dla kolejnego bezdomnego zwierzaka, któremu chłopiec nie mógł odmówić pomocy. Rodzice byli dumni ze swojego syna, który okazywał mnóstwo serca i wrażliwości. Rówieśnicy i nauczyciele opisywali go jako duszę towarzystwa. Chłopak pogodny, lubiany, z łatwością nawiązywał kontakty. Jego zaraźliwy uśmiech i gotowość do pomocy sprawiały, że był powszechnie lubiany. Choć nie był prymusem, to jego zaangażowanie i determinacja w nauce były doceniane przez nauczycieli. Szczególnie interesowały go przedmioty przyrodnicze, co wiązało się z jego marzeniem o tym, aby zostać weterynarzem. Dzięki temu, że był tak otwartą i komunikatywną osobą, z łatwością odnajdywał się w nowych miejscach, również w szkole. Harvey był również aktywnym członkiem szkolnej drużyny piłkarskiej, gdzie grał na pozycji pomocnika. Trener wspomina go jako zawodnika, który może nie miał największego talentu, ale nadrabiał to sercem i pracą zespołową. Jednak jego pasje sięgały dalej niż boisko szkolne. Harvey poświęcał swój wolny czas na wolontariat w lokalnym schronisku dla bezdomnych zwierząt, co świadczyło o jego wrażliwości i empatii. W ubiegłym roku, dwa tysiące dwudziestym czwartym, w szkole zorganizował zbiórkę karmy dla zwierząt, angażując w nią całą społeczność szkolną. Ta sytuacja pokazuje, że mimo młodego wieku miał w sobie całe mnóstwo charyzmy i samozaparcia, aby realizować cele. Szczególnie te, które miały służyć nie jemu samemu, ale słabszym, mniejszym, biedniejszym. Wiele osób z otoczenia Harveya wiedziało o tym, że chłopak marzy, żeby w przyszłości zostać weterynarzem. Na jego profilu w mediach społecznościowych można było znaleźć liczne zdjęcia z adoptowanym ze schroniska psem, którym opiekował się z oddaniem. Tak zapamiętano Harveya, natomiast napastnik, ze względu na to, że miał piętnaście lat, zgodnie z brytyjskim prawem jego tożsamość została utajniona. Wiemy jednak, że był uczniem tej samej szkoły, choć stosunkowo nowym, przeniesionym z innej placówki w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
W przeciwieństwie do swojej ofiary, napastnik izolował się od rówieśników. Nie integrował się z klasą, trzymał się na uboczu. Nauczyciele, szczególnie wychowania fizycznego, zgłaszali problemy z jego agresywnym zachowaniem. Czy był to wystarczający sygnał ostrzegawczy? Czy ktoś mógł przewidzieć, że jego zachowanie eskaluje do tak tragicznych wydarzeń? Chłopiec był wychowywany przez samotną matkę pracującą w lokalnym magazynie. Sąsiedzi wspominali o częstych kłótniach dochodzących z ich mieszkania, co mogło świadczyć o trudnej sytuacji rodzinnej. Czy brak właściwego nadzoru rodzicielskiego, wsparcia i stabilności emocjonalnej przyczyniły się do ukształtowania osobowości skłonnej do przemocy? To zostawiam już psychologom i psychiatrom. W dniu zabójstwa można dzisiaj uznać, że wykazywał niepokojące zachowania. Jak nigdy nie odebrał porannego telefonu od matki, a podczas godziny wychowawczej rysował na marginesie zeszytu symbole noży. Te na pozór drobne, ale znaczące sygnały, niezauważone lub zignorowane w odpowiednim czasie, mogły być zapowiedzią tragedii, która miała nastąpić. Tych dwóch chłopców różniło dosłownie wszystko. Pierwszy, posiadający pasję, marzenia, cele, wielu przyjaciół i aktywne życie. Oraz drugi, zagubiony, odrzucony, skryty, być może zmagający się z wieloma problemami na tle rodzinnym. Szkoła, do której chodzili, pomimo dobrej reputacji i pozytywnych ocen, w oficjalnych raportach oczywiście, miała pewne luki w systemie bezpieczeństwa. Monitoring obejmował jedynie wejście do budynku, brak było kontroli metalu czy innych środków, które mogłyby zapobiec wniesieniu niebezpiecznych przedmiotów na teren placówki. I być może u nas w Polsce, która bądź co bądź jest jednym z najbezpieczniejszych miejsc w Europie, takie rzeczy są abstrakcją. To jednak w wielu uważanych przez nas znacznie bardziej rozwiniętych krajów takie rzeczy to już powszechność. Dopiero po tych tragicznych wydarzeniach wprowadzono regulacje i policyjne patrole mające zapewnić uczniom i nauczycielom poczucie bezpieczeństwa. Tragedia, jaka rozegrała się na początku tego roku, bez wątpienia skłania wielu z nas do dyskusji o tym, na jakim poziomie bezpieczeństwa znajdują się szkoły. Warto zauważyć, że już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku rodzice uczniów zgłaszali administracji szkoły problemy związane z cyberprzemocą między uczniami. Skarżyli się na brak adekwatnej reakcji ze strony szkoły, co mogło przyczynić się do narastania konfliktów i ostatecznie doprowadzić do tragedii. Czy szkoła zlekceważyła te sygnały? Czy mogła zrobić więcej, by zapobiec eskalacji przemocy? Czy rodzice oraz opiekunowie posyłający swoje dzieci do szkoły katolickiej mogli spodziewać się zbrodni na szkolnych korytarzach?
Myślę, że w tym momencie wielu rodziców, nastolatków może odczuwać niepokój. Wszystko jednak sprowadza się do pytania nie o typ placówki, a o to, co rzeczywiście doskwiera młodym, niejednokrotnie zagubionym ludziom. Czy rozmowa z rówieśnikami bądź rodzicami mogłaby pomóc im się otworzyć, poradzić sobie z problemami? Niestety w tej konkretnej sytuacji pozostaje ono bez odpowiedzi. Śledczy rozważali kilka możliwych motywów, które mogły pchnąć młodego człowieka do tak drastycznego czynu. Jedną z teorii była zazdrość. Harvey miał otrzymać nagrodę za swoją działalność wolontariacką, której nie dostał napastnik. Czy to wyróżnienie stało się zapalnikiem, które uruchomiło spiralę nienawiści? To naturalne, że rówieśnicy odczuwają wobec siebie zazdrość. W pewnych sytuacjach może być ona dobra, motywująca, pchająca do działania. On zrobił, to ja nie zrobię. Znacie na pewno to z własnego doświadczenia. Tego rodzaju hasła często słychać na szkolnych korytarzach. Inna hipoteza dotyczy zastraszania. Istnieją niepotwierdzone informacje o upokorzeniu napastnika w mediach społecznościowych. W czasach, gdy cyberprzemoc staje się coraz poważniejszym problemem, a nastolatki spędzają znacznie więcej życia w wirtualnej rzeczywistości, taki motyw wydaje się prawdopodobny. Czy ofiara mogła nieświadomie przyczynić się do eskalacji konfliktu poprzez swoje działania w sieci? Nie można również pominąć szerszego kontekstu kulturowego i społecznego. W szkole, jak donoszą komentarze pod artykułami prasowymi, narastały podziały między uczniami z rodzin imigranckich a lokalną społecznością. Czy ten zabójczy akt był przejawem głębszych napięć społecznych, które znalazły ujście w tragedii między dwoma nastolatkami? Nie ulega wątpliwości, że mimo upływu czasu ta przykra dla obu rodzin sytuacja rodzi więcej pytań niż daje odpowiedzi. Niezależnie od tego, co stało się motywem zbrodni, warto mieć na uwadze fakt, że zarówno rodzice Harveya, jak i napastnika stracili syna. Jedni fizycznie, drudzy emocjonalnie. Do pewnego momentu cała Wielka Brytania zastanawiała się, czy osoba, która spowodowała śmierć piętnastolatka, spędzi swoje życie w więzieniu, czy ze względu na młody wiek i niedojrzałość, wymiar prawa spojrzy na napastnika łaskawym okiem. Jednak mimo młodego wieku sąd uznał napastnika za wystarczająco dojrzałego, by odpowiedział jak osoba dorosła. Oznacza to, że grozi mu kara od dwunastu do piętnastu lat pozbawienia wolności. Czy taka kara jest surowa i adekwatna do czynu, to pozostawię bez mojego komentarza. Jeżeli sąd uzna, że młodociany morderca ma spędzić w więzieniu piętnaście lat, wyjdzie na wolność mając trzydzieści lat na karku.
Matka napastnika wystąpiła publicznie, przepraszając rodzinę ofiar i społeczność. Przyznała, że nie rozpoznała sygnałów ostrzegawczych w zachowaniu własnego syna. Ale czy mogła wcześniej zauważyć niepokojące zmiany w zachowaniu dziecka i zareagować, zanim doszło do tragedii? Czy w takich chwilach w ogóle zdrowo myślący człowiek zadaje sobie pytanie, czy mój syn, który jest wycofany, nie ma zbyt wielu przyjaciół, jest potencjalnym mordercą? Myślę, że nie. Kolejnym wątkiem wzbudzającym dyskusję pozostaje samotne wychowywanie dorastającego syna. Dziś możemy już tylko gdybać i dywagować, czy gdyby piętnastolatek, który zdecydował się na pozbawienie życia rówieśnika, miał pod swoim dachem ojca bądź innego mężczyznę, z którym mógłby porozmawiać, czy wtedy nie doszłoby do tragedii? Moim zdaniem jest to kolejny sztucznie nadmuchiwany temat, bowiem zobaczcie, ilu ludzi, nawet naszych przyjaciół, znajomych, kolegów, kuzynów, wychowywało się tylko pod opieką matki i jakoś nie są mordercami, nie mają konfliktów z prawem, czy nie zachowują się w sposób odbiegający tak bardzo od norm społecznych. Wiemy na pewno, że mama napastnika zdecydowała się wynająć prawnika specjalizującego się w prawach nieletnich, co sugeruje, że będą walczyć o złagodzenie wyroku. Ponadto przenieśli się do innego miasta, uciekając od wrogich spojrzeń sąsiadów. Czy ta przeprowadzka pozwoli im rozpocząć nowe życie? Czy piętno tragedii będzie im towarzyszyć przez lata? Czas pokaże. Po tragedii ojciec Harveya, Mike, publicznie okazał swoją rozpacz podczas składania kwiatów pod szkołą. Jego łamiący się głos, gdy mówił, to miejsce miało go chronić, poruszył serce wielu osób. Trauma utraty dziecka w tak brutalnych okolicznościach jest czymś, z czym rodzina będzie musiała żyć przez resztę życia. Mike, mimo osobistej tragedii, znalazł jednak w sobie siłę, by przekuć dramat w działanie. Rozpoczął kampanię przeciwko przemocy w szkole, próbując nadać sens bezsensownej śmierci syna. Być może to właśnie ta misja przyniesie mu ukojenie i pomoże zapobiec podobnym tragediom w przyszłości. Biorąc pod uwagę aktywność wolontariacką jego syna, można było spodziewać się, że rodzice Harveya mają w sobie tak dużo życzliwości i wrażliwości wobec innych osób, co sam syn. Być może to właśnie oni stali się swojego rodzaju zapalnikiem dla syna do tego, by pomagać. Z drugiej strony matka napastnika, której imienia również nie ujawniono, musi mierzyć się nie tylko z faktem, że jej syn dopuścił się morderstwa, ale także z publicznym potępieniem i poczuciem winy.
Jej publiczne przeprosiny i przyznanie, że nie zauważyła niepokojących sygnałów w zachowaniu syna, pokazują, jak trudno jest rodzicom rozpoznać moment, w których ich dziecko przekracza granicę między zwykłą nastoletnią buntowniczością a naprawdę niebezpiecznym zachowaniem. Tragedia w tej szkole pozostawia wiele nierozwiązanych wątków i pytań bez odpowiedzi. Dlaczego szkoła nie zareagowała skutecznie na wcześniejsze groźby? Czy napastnik działał sam, czy był częścią większej grupy? Jaki był naprawdę motyw tej zbrodni? Szkoła w Sheffield stała się mikrokosmosem społecznych napięć, odzwierciedleniem kontrastów między industrialną przeszłością miasta a jego współczesnym obliczem, między tradycyjnymi wartościami a nowymi problemami, z którymi mierzą się młodzi ludzie. To miejsce, które miało kształtować przyszłość swoich uczniów, stało się sceną, na której przyszłość jednego z nich została brutalnie przerwana. Wizualnym symbolem tej tragedii stał się kontrast między czerwonymi cegłami szkoły a białymi kwiatami składanymi pod jej murami. Te kwiaty symbolizują niewinność i żałobę, przypominają o życiu, które zostało przedwcześnie zakończone, o marzeniach, które nigdy już się nie spełnią. Są też znakiem, że społeczność pamięta i nie chce, aby taka tragedia kiedykolwiek się powtórzyła. Niech dzisiejsza historia będzie dla wielu z nas motywacją, aby rozmawiać z dorastającymi dziećmi, wnukami, członkami rodziny. Aby nie bać się zadawać pytania, wspierać, być, po prostu być. Obecność to najcenniejsze, co możemy dać. Być może gdyby przy napastniku w odpowiednim czasie znalazły się osoby, z którymi mógłby podzielić się swoimi problemami. Pełen pasji, marzeń i planów Harvey nadal mógłby obejrzeć mecz swojej ulubionej drużyny, przygarnąć kolejnego zwierzaka albo pojechać na wycieczkę z rodzicami. Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego podcastu i jak zawsze zapraszam na kolejne w każdy wtorek, czwartek i niedzielę o godzinie dwudziestej na kanale Kryminalnym oraz w środę i w niedzielę na kanale Kryminalnym Ekstra. Życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.